O, gramy z Mr. Sex.
Nie ma innej drogi.
I gra Kalantę. Ja. Tata jeszcze raz mi wszystko spali. <laughs> Mamy jedną zemstę, mamy jedno pożarełko, chociażbyśmy chcieli Gerna zeżreć. Okej, ja. Ja, cool. To no znowu my lecimy z pokrzepieniem. Jedno pokrzepienie, drugie pokrzepienie. Potem może ewentualnie Mglak, Driaga, Ygern, Wiedźma. A, podoba mi się talia, że mamy dużo kart, które możemy zagrać w pierwszej rundzie. Witam Krystian i wszystkie dusze, które tu przybyły, by oglądać PPG, jaką jest. Widzisz? Od razu się rzuca w oczy, od razu lepiej. Ktoś mi wytłumaczy, czemu nadal nie można oznaczać ludzi na telefonie. A witaj, Katon. Jezu, też nie zauważyłem. I witaj, Mikołaj Kotlet.
Tylko za burtę nie wypadnij!
Seks. Tak. Haha, seks. Wzmocnij sojuszniczą jednostkę. Ja whatever. To się cieszę. Dzień dobry, panie. Witaj, Jaro. Cześć, Suchy. Co myślisz o taliach na insurekcję na obecnym patchu? Są okej, są mocne. Można nimi spokojnie wbić prorangę. Ale nie, czy są za mocne? Nie. Zostały znerfione, więc wydaje mi się, że nie są już za mocne.
Marnuje się w wojsku.
Mamy tylko jedną zemstę, nie? Whatever. Insurekcja to i ma jedno z fajniejszych umiejek, bo da się zrobić różnorodne talie. Znaczy nie da się zrobić różnorodne, a grają w sumie dwoma różnymi. Ta przewaga taktyczna jest tutaj zła w tej talii. <laughs> A dawno nie widziałem. Wiedźm grywalne. Witaj, Komalec, dzięki za saba. No teraz wiedźmy z tą umiejką stały się grywalne. Ponieważ one teraz powielają swoją umiejętność za każdą zagraną staruchę. One wszystkie mają tak starucha. Czyli można zagrać po prostu, powiedzmy, ona zadaje 2 punkty obrażeń. Jak zagramy kuch, to zadaje 4 obrażeń. Jak zagramy przątkę, to zadaje 6 obrażeń. Jak ją zjemy cieniem kostuchy i wskrzesimy, to zadaje 8 obrażeń. I jak ją wskrzesimy z uzdrowieniem, zadaje 10 obrażeń. <laughs> Więc tak, w tej talii są grywalne na pewno. <laughs> Paweł Poznań, dzięki za suba. Dobra, idę. Na razie. Wiesz, co jest smutne? Smutne na pewno nie jest to, że podpisuję Asirę kupcem mojemu przeciwnikowi grający Demon. <laughs> Ale... Aha, i sobie stosowałeś scenariusz? <laughs> Aha, dobra, kupcem, okej. Nie ma podwójnego scenariusza. Oj. Spoczko, mordeczko, pozdrawiam. Dobry przekaz leci. Dzięki. Skellige się teraz strasznie silne wydaje. A czy Skellige nie? A czy... Głównie Cerys? Brian Cerys.
Przywal młotem, pomyśl potem!
Siemka, witaj widły w końcu. W sensie idę na Discorda, a nie ze streama. Aha, okej. <laughs> Widzę, że piszesz idę, to się żegnam, nie? Widzisz, taki jestem kulturalny. Tasowałem sobie Gascona, bo neutralny <laughs> grałem. Tak się zastanawiałem, dlaczego już nie gra w sumie nikt Gernichorą. Tak patrzę na Gernichora i nie wydaje się być jakoś specjalnie zła. Dlaczego jej nikt nie używa? Tak, atakuj karty z pokrzepieniem, dobry pomysł. Uszejdzę. Resecior.
Zaraz biorę moich ludzi.
Ajajaj.
Mogę być twoją najlepszą i ostatnią.
Za dużo fajnych kart z dużą ilością prowizji. Ale Gerni nam ma mało prowizji. Zresztą nawet nie wiem, ile teraz ma. Ja gram głównie potworami i nie gram, bo nudna strasznie, mało prowizji. Znaczy no, nudna to jest fakt, bo się gra kraty od najmniejszej do największej, nie? Pokrzepienie, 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 pokrzepienie. A że mało prowizji to fakt, to może być argument. Poza tym dużo osób gra Erdina z owocem z Gernichorem. Dużo? Nie wiem, czy widziałem chociaż jedną.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Czy tu możemy spasować? 3 punkty. My 2 tracimy, on się 2 wzmacnia. Teoretycznie nie możemy. Teoretycznie. Czy powinniśmy jeszcze Ozrela użyć? Ojej.
A teraz chyba już będzie spasowane, nie? Czy ta umiejka lidera wchodzi za 2, czy wojowniczego? Bo jakby to było plus 1 zagranie wiedźmy. W sensie, czyli plus 2. A dobra, grasz Karantira, nieważne. No. Bez Karantira to ta talia nie miałaby sensu. Karantir tu musi być, to jest najważniejsza karta w tej talii. <laughs> Ja w ogóle Agrunie całkiem przyjemnie grałem Garniferą i głównym problemem jest podwójny bal, ale ogółem jest aż useless talia. A czy w sumie teraz już nikt nie gra podwójnego balu, nie? Więc ja może jest całkiem dobra. Sorry, nie jestem graczem Gwintu. <laughs> Tak, finisher obrońca.
Patrz, co mówisz i do kogo?
Dokładnie. Dlaczego ludzie używają tej karty jako finishera? Ja nie rozumiem. W poprzednim meczu tak było, w tym meczu tak jest. <laughs> Czy to jest jakaś taktyka, o której nie wiem? Mata jest bardzo dobrą kartą, to ewentualnie wyrzucimy. That's good. Mata nam daje zbroję. Ewentualnie jak będzie nas cisnął, możemy zagrać Karantira w zbroję. A ciśnięcie potworów, szczególnie na pokrzepienie z big boyami, to jest trochę samobójstwo, nie? No właśnie. Wpakuję tego deku Yrden. Już poniekąd nie mam miejsca. <laughs> Może jakbym zdecydował się na jedną opcję, że albo zbroja, albo wiedźmy, albo bestia, to może by szło wpakować Yrden, ale ja chcę grać wszystkie trzy. Wiedźmami dobro. <laughs> 6 lajków. Ej, brzmi bardziej po polsku. Mogę się zgodzić z tym tytułem. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Okej. A, bo Mata nam daje zbroję, nie? Spoko było znaleźć trzecią wiedźmę. Dziękuję. Widzicie? Wystarczy popłanie poprosić. Właściwie czemu talia po nagrodę nie jest już grana? Znaczy no jak ją znerfili, że idzie teraz tylko dawać jednej karcie nagrodę na raz, to już się nikt nie gra. No bo nagrodę też można oczyścić, nie?
Za barona!
CC Toro +1.
Jak rozkażesz.
Ach, nie daj się prosić.
Nie daj się prosić. A szkoda, bo ciekawa mechanika. No tak, ale w takiej formie jaka była, to była zbyt OP, nie? <laughs> Wszystko ci ginęło, jeszcze przeciwnik miał z tego podwójne bonusy.
Baczność! Prezentuj broń!
Więc no, było trochę, trochę mocne. Jaja, S tier plus 1. <laughs> Jaja. Ale mogli znerfić, a nie usunąć z mety? A to zawsze tak wygląda. Jak jest jakaś talia za mocna, to przychodzi nerf i ta karta jest niegrywalna. Albo talia. To tak zawsze wygląda. Dziwi mnie, że ta talia się ustała, bo zazwyczaj jak jest coś nerfione, to niekoniecznie, że jest słabe. A potem wszyscy dochodzą, a jak jest nerfione, to jest beznadziejne, że już nie gramy. Do widzenia na razie.
Już niedługo, siostry! Już niedługo!
Tak, stary Manga D Extra, bardzo mroczne czasy. <laughs> Gwint miał więcej mrocznych czasów niż świetlanych. <laughs> Przypomnijcie sobie, jaki Mil był dobry kiedyś. Jak kiedyś Milem szło wygrywać. Hech. Hek.
Za chwałę Lyrii i Rivii!
10 punktów, nice. Panie, no nie wiesz, to są punkty. Pokażę ci punkty.
Przed nami nie ma ucieczki.
To są punkty. <laughs> Który masz level podróży? 70 już, cholera. 70. Miałem wczoraj i przez sobotę level 6-9, a teraz mam 70. <laughs> Przypomnijcie sobie, jaki Kabi był kiedyś mocny, a nie wait. <laughs> Yep, wait. Nope, jednak nie. Mi chyba jedyny Luskon to jest Erden, znaczy Erden, Igni. A nikt nie gra w KP, Igni, nie? Nikt. Nikt. Ja mam 86, lul. Nice. 71, 76, 40.
Ja mam 46.
Jeszcze Zosia ma więcej od ciebie, mam 46. Mam 54.
Jeszcze dużo czasu jest, chyba jest około 50 dni. Więc luz.
Kto z was wietrznym błądzi szlakiem? Przyzywamy, zaklinamy!
I co, pro? Nawet Igni mu tego nie wygrywa, nie? To jest karta z Visegard. Czekaj, co ty zagrałeś lidera? Mrugnąłem. W Karantira. Zagrywamy Karantira, lidera w Karantira, uzdrowienie w Karantira i zbroję z ręki. Mamy 4 zbroje. <laughs> Pomżoga. Kto gra pożogę w Isfrekcji? Nikt. Jezu, ale ta gra wymaga ich. <laughs> Jednak ma Igni.
To twój zły dzień.
A nawet Igni mu nie wygrywa. Za bardzo się przyzwyczaiłem do Apexa. <laughs> I widzicie, i tak na wizji, na luzie, memiczną talią wbiliśmy pro. Co za krzyki są to? Co to za problem wbić pro rangę? Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Zaraza.
Ctrl C. Okej, teraz muszę wejść. A, tab. Z Kung Fu Rabbitem, tym streamera grałeś przed chwilą. Kung Fu Rabbit. Nie znam. <laughs> Wybaczcie, ale nie wiem, kto to jest Kung Fu Rabbit. Mamy jedną zemstę, drugą zemstę. To nam te dwie zemsty zżera. Z tego w sumie nie potrzebujemy. Czy nie mam wiedźmy, to żeby zeżreć Kerna. Nie, dużo pokrzepienia. Nice. 90 widzów, by the way. Witam wszystkich 90 widzów. Jak się bawicie? 60 plus lajków. Czyli to Gothic. Ja nie grałem rankedów od 2 miesięcy, mam 25 rangę. Chyba wyciągnę jakieś pułapkowe forty na te niskie. Nie chcę się chwalić. <laughs> Ale w zeszłym sezonie zaczynałem od 23 i dobiłem do pro. Ja się bawię bardzo dobrze, to się cieszę. <laughs> Okej, pyk, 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 pyk. A jeszcze to pyk. Pyk, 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 pyk. A teraz tylko pyk, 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 zagrywamy wszystko. Nie pytają ci o imię, walcząc z ostatnim cieniem mgły. Mój Boże. To poezja? Ale ty grasz godzinami dziennie?
Twój kolejny krok będzie ostatnim.
Godzinami? Czy nie wiem, czy godzinami?
Gram 3 godziny na streamie zazwyczaj. Potem czasami ewentualnie 2-3 mecze zagram poza streamem. Wiedźmy na proladerze. A czy wiedźmy to jest tak źle powiedziane sobie. Mamy i wiedźmy, i ożywioną zbroję, i bestie. Mamy dużo wyborów. No, don't touch my shit. No, don't touch. Don't touch. No, harmonia, harmonia, harmonia. Jak to aktywuje, to ma dodatkowe 33 punkty. Czy według ciebie krasnoludy są ok? Nie. Krasnoludy są tak słabe, że nie ma nawet w ogóle o co nich wspominać. Jest talia niegodna grania. Ja weźmie, że jakbyś cały deck. Cały deck. Ludzie myślą, że to nowa meta, ożywiona zbroja, to tylko zagrasz mem kartę w metadeku, więc nic specjalnego.
Wystarczy jedna strzała.
Okej. Okej. Znaczy, jakie tempo zagrywamy? 3 punkty, 3 punkty, 3 punkty, 3 punkty. Ja. <laughs> Krasnoludy mają nawet spoko tempo. No tylko, że każda talia Swarmu ma większe tempo. Harmonia ma większe tempo, elfy mają większe tempo. Więc to jest takie, ja, brawo. Masz, nie wiem, 2 punkty na turę, gratuluję.
Nie zawiodę.
A, z tymi dwoma kartami można na luzie wziąć. <laughs> Tak, dokładnie.
Rośnij, kwiecie wysoko, jak dłan leży głęboko.
To jest poniekąd trochę niskie tempo, nie? Wiem, że to ma tylko 3 pancerze, ale jesteśmy na czerwonym konie, więc jak to jest w stanie to zabić, to whatever. Siema, słuchaj, witaj Grzesław.
A jakby to zatruł czy coś, to zjadamy to bargestem. I tyle się przejmujemy. Barnaba.
Co? A, tak, robi się.
A to jest już dużo punktów. Okej, tyle punktów już nie jesteśmy w stanie <laughs> zrobić. Mogę coś zrobić z Wiedźminami. 6 punktów, 24 punkty warunku to jest coś złego. Że to stanęło. Tylko obóz na bagnach. Jutro albo dzisiaj. Jeszcze muszę pogadać z moderatorami. Wrzucę film, gdzie wypowiadam się o kartach neutralnych, w tym Wiedźminami. W tym o Wiedźminach.
Jestem lasem, a las mną.
Okej, panie. Ja jestem w stanie zrobić dużo punktów. Sądzę, że to mnie przestraszy. Jutro? Okej. Znaczy mam dwa filmy nagrane. Nie wiem, który wrzucić pierwszy. Mam pierwszy poradnik, drugi właśnie opinię o kartach neutralnych. Masz miniaturkę? <laughs> Zawsze miniaturki. Moje miniaturki są najlepsze. <laughs>
Nie ma szmalu, nie ma towaru.
A tak serio to nie. <laughs> Moje miniaturki to ja zawsze szukam jakiejś grafiki z Gwinta i robię w Photoshopie jakiś napis. Dziękuję, miniaturka gotowa.
Już niedługo, siostry! Już niedługo!
To nie jest w stanie zagrać czegokolwiek, żeby odzyskać tą kartę, nie? O. Albo wklejasz swój ryjek. A to kiedyś robiłem, jak jeszcze mi się chciało. Ja. Decker zagramy pewnie w Ozrela, bo nie chcemy, żeby runda była długa, nie chcemy jej wydłużać. Więc maty nie będziemy zagrywać. Ale dobra ręka. Musisz zapozować do miniaturki. <laughs> Witaj, Łukasz.
Pytanie, czy zagrywamy w tym meczu przywódcę w Szepciuchę? A w sumie spoko, bo można ten... Masz jakąś ulubioną skórkę dowódcy? Detlaf, Arta.
Jestem lasem, a las mną.
<laughs> Jakie są jeszcze fajne skórki dowódców? Powinniśmy zagrać... Ajajaj. To jest takie, że to zadaje tylko 4. Jakby zadawało 6, to bym zagrał dwa razy teraz i zabił mu obie. Ej, no jest spoko? Ej, no jest, okej.
Nigdy nie
Mogę rzucić gdzieś screen talii, którymi grasz gdzieś pod poradnikami? Zazwyczaj są linki. W tych wszystkich taliach, które są wrzucone na YouTube, są też linki w opisie. Ja czekałem od modelu 8 na wielkiego zielonego kloca. <laughs> Czemu? Dlaczego jesteś tak niemiły? Zabijamy sarenkę czy drzewca? Sarenka to jest jeszcze maksymalnie plus 3 punkty. Drzewiec się wycofuje. Zagrywa. Wycofuje. Czyli 2, czyli zabijamy sarenkę.
Wystroiłyśmy się specjalnie dla ciebie.
O. Dzięki za suba, Mr. Dawid. Drzewca? Nie, zostawcie sarenkę. <laughs> On teraz zagrywa kartę, się wycofuje, następną zagrywa, atakuje, następną się... A, Malena, ja. Ta karta też istnieje. No, trzeba było zabić drzewca. Znaczy na równych kartach mamy 9 punktów przewagi, a jeszcze mamy dwie mocne karty, więc... No, powinno być okej.
Ewentualnie jak on zagra teraz jakąś masakrycznie dużą kartę, będziemy przegrywać. To zagramy matę. Matę Bozrela. Wydłużymy trochę tę rundę. Jak sądzisz, będą figurki Entries i innych dziewczyn z gry? Figurki? W sensie przywódcy. Sądzę, że mogłyby być. Wiem, że znajdą się puryści, którzy będą narzekać, a Ciri to nigdy nie była przywódczynią i tak dalej, ale mnie by się spoko grało, jakby.
Podoba mi się, jak umierasz, człowieku.
Mamy 10. To jest 14, 24, 25, 26, 27, 28 punktów w dwóch kartach. Dobra. No. Na razie ma pożogę, to tak wygrywa. To zupa w umę i test lojalności Bozrela. <laughs> Nawet to by mu nie wygrało. Co za problem, że Ciri nie była przywódczynią? No bo ludzie już się srają, że co to Geralt przywódca, dlaczego nigdy nie przewodził niczym, dlaczego może zarządzać Scoia'tael czy potworami i takie tam. Podejrzewam, że każda postać, która w closed becie miała swój awatarek i była zdubbingowana, będzie mieć swoją wersję skórkową. Być może. Ale nawet mi nie pozwolił zjeść. To ważniejsze, żeby modele i animacje były ładne, to dla niektórych to nie jest ważniejsze.